Witam was w dzisiejszym odcinku. W kolejnym odcinku skończyliśmy ostatnio właśnie na tym...
Debil.
Ee, na tym, no...
Będzie.
Ee, bardzo stresującym, czy nam się uda. I się udało jednak. W ostatniej chwili, tutaj nam była, to już nie chcę co, nie wiem jak wyciąć to nawet. W ostatniej chwili udało nam się przetrwać, przetrwać, kochani, przetrwaliśmy e, drugą noc. E, teraz dobra, lecimy. Kolejna historia. To chyba ten też była. Czy coś się stanie? Spadnę? Dzieci. A, bo chyba im daje ciasteczka. Historia tej pizzerii. Znowu exit. Aha. Dobra. Jeszcze spróbujemy przeżyć tą noc. Trzecią kochaną noc. Hello, hello. Motherfucker. Gdzie jesteś? Okej. Okay. Aha, tutaj coś się dzieje. Dobra, jest. Mamy, mamy, mamy szmatę. Mamy szmatę. Trzecia noc, kochani, trzecia. Patrzcie. Pierwszy raz w FNAFie mam trzecią noc. Osobiście grałem, ile w to grałem, żeby się przygotować do nagrania i się nie udało. Nagranie się skupiłem z... i się udało. O, nie mogę. E. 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 Nie. Gdzie jesteś, śmieciu? Pyk, pyk, pyk. Ale tak nie da cisnąć do ostatniej chwili, skończymy trzecią noc albo failem, albo wygraną. I kończę. Żeby znowu nie skończyć tak złej. Nagram od razu trzeci odcinek, więc nie chcę przerywać. O, jest, dobra, mamy go. Gdzieś uciekł, może walniem to. Więc mam nadzieję, że jakoś zdążyć. Jak się skończy fail, będzie już trochę trwało to, no to kończę, kończę. Nie chcę znowu tak z, z dupy nagrywać, zacznę zupełnie takiego nagrania. Eee, w ogóle to nie... Normalnie się nie pożegnałem w poprzednim odcinku. O, ventilation. Się nie pożegnałem normalnie w poprzednim odcinku, tylko jakoś tak z dupy pożegnanie było, że tak powiem. Znaczy wtedy się nie pożegnałem. Powiedziałem tylko hej i poszło. Nic nie powiedziałem, to co mówi. Mój co, myślę, że się przestraszę? Już się nie boję ciebie. Ale pierwszy taki Ciebie to już nie lubię. No, trzy, trzy minutki, trzy minutki, nie do takiego krótkiego wrzucał, więc... Jeszcze spróbujemy tą trzecią noc. Spróbujemy. Ale ten... Y, s, jak to się jest... Jumpscare, jumpscare. Się mylą słowa. Nie, nie pierwszy raz go spotkałem, czyli co noc jest nowy jumpscare. Już Balloon Boy. Eee, którego spotkałem już nieraz. Tak, lokalizujemy szmaciarza. Ale szybko nas dopadł. Nie powiem. Kiedy się zaczyna? Mhm, tu się coś dzieje, dobra. Jest, dobra. Cofnij tu. Zaraz pamiętam, pójść trochę sobie. Jest, dobra, teraz tu. A pierwszy, nie wiem, czy się wróci. A tu jest, okej, naładuj się. Bo podobno w każdej części takiej jest ten... Owe to. Ta, pierwsze rano, kochani, pierwsze... O, zaraz nam skoczy na ryj. Ja nie. Balloon Boy nas oszczędził. Tak, tylko poczekamy, że nas... Czy mnie złapał. I znowu nam zniknął, no znowu nam zniknął, no. Wszystko jest nie po naszej myśli, no. Tak, teraz faila zaliczę. Tak, teraz zaliczę faila. No to enduję już. Na dzisiaj odcinki po dzisiaj już nagrałem. Jutro postaram się nagrać. Ventilation error. Ok, ventilation error. Dobra, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie. E, nagrać to wszystko ładnie. I przejść jeszcze tą trzecią noc może do końca przetrwam. Oby. Jak będzie tak dużo faili, tak wszystko w ogóle, to tak stwierdzę sobie, że jednak nie. Jednak a to... Co to było? Coś tak... Nie, nie, nie boję się tego FNAFa trójeczki. Dwójkę może... Dwójka pierwszy FNAF jaki grałem, miała podstaw, żeby się bać. Tu nic nie mogę zrobić, no i przez ten czas już ma ogromną przewagę. Owy nas nieprzyjaciel... Nie, niezbyt lubiany króliczek, to chyba jest królik. Królik czy zając? W sumie ten chuj. Trochę. No i jestem teraz taki jakby nie unieruchomiony. Nic nie mogę zrobić, tylko się poruszę w lewo, prawo. Weź znowu myszkę zlogowanie. No dalej, no.
Dobra, o, o, mam jakiś errora. Ja to się nie uda przez ten, przez ten strzał. Nie, nie ma bad, nie ma bata, że to się udało. Muszę jest fail, fail na całej tej. Teraz nam gdzieś tu się yy, wy, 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 ten, wy, wyskoczy nam. Nie, nie, nie ma bata, trzecia rano, tyle fail. Nie ma, wiemy, gdzie ten szmaciarz pieprzony jest. Nie ma co. A może poczekam. O, patrzcie, teraz mówię tak. Hej młody, chcesz drogi? To jest taki, taki uśmieszek. Hej młody, chcesz drogi? No wyskakuj mi na młody, wyskakuj szmaciarzu pieprzony, uszaty, pieprzony, poobgryzany uszami. No, na co czekasz, co? Co? Nie kupię ja ciebie. Nie kupię. Nie, nie ma bata. No wyskakuj, na co czekasz? Przecież wiem, że i tak nic nie zrobię już. No wyskakuj, no. No na co czekasz, młody, no. O, no właśnie. Więc dobrze, tym akcentem kończymy i zapraszam was na kolejny wyświetlany filmik z portalu. Łapkujcie w górę, subskrybujcie, komentujcie. Oczywiście zapraszam z potem. Hej!